Pierdolcie się.
No u, z kim?
Z twoją mamą.
Strix jak zawsze w formie. Czemu taki niemiły?
Let him shit.
Nie, że seks. Nie ma dla was seksu.
Powiedział Dawid, cisnąc kackupkę.
Seksnt.
Idę się ewakuować stąd. Się śmiej, kurwa. To ja sram do twojego kibla. S.
Strix, wszystko będzie okej.
Nuke my toilet, motherfucker, do it.
Ok. Dominacja.
Legalize nuclear bombs.
Legalize
Legalize ball sack.
Balls.
Balls Messiah.
I'm gonna brown.
Election.
Strix, pokaż dominację.
Nie mów tak, bo on serio pokaże dominację.
Ok, idę nasrać do zlewu. Nagram to.
Strix KC.
Zaznacza teren.
Czemu ograniczać się tylko do zlewu?
A było tak spokojnie.
Owo.
Obsraj całą kiblarnię.
No balls, do it.
Ile ty srasz?
Aha.
Zlew czeka.
Nie wiem, czy wiesz, ale zlew to nie miejsce do wydalania kału, odradzam tej czynności.
Sraj do tego zlewu.
Hot take, nie sraj do zlewu.
Paczkomat się lepiej do tego nadaje.
Bez wzwoda nie ma dowoda.
Sapi mordko, weź usiądź mi na twarzy.
Ale seks.